Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy taki odcinek w sumie niespodziankę, bo dostałam karteczkę z Koszalina od naszej Ewuni W. Eśki, o ile dobrze pamiętam. I Ewunia wysłała mi 30 zł w kopercie i miałam sobie kupić jakieś drapeczki, więc postawiłam na 3 razy mega pensja 8, 5 i 3. Takie numerki. A druga część odcinka będzie taka, że mam, kochani, pewniaka, ale zobaczcie, co ja mam. Złoto. Złoto mnoży nam razy 5. W pracy sobie kupiłam, chciałam sobie zdrapać nawet tak ładnie, równiutko. Zobaczyłam złoto i powiedziałam, nie, no to musi być na odcinek. Także tutaj mamy, kochani, 50 zł, od Ewuni 30, to jest, kochani, 80 zł. Ja na pewno na bank mam tu stówę. Jeżeli będzie 20, jest to stuwa. Także jestem już na plus. <laughs> Lubię takie odcinki. No zresztą, kto takich odcinków nie lubi. Zaczniemy może najpierw od drapek Ewuni, na które postawiłam. 8, 5 i 3. Piękna kartka Koszalin. No właśnie, a propos Koszalina. Wiecie, gdzie zdrapki lądują, nie? <laughs> Ewuniu, pozdrawiam Cię całego serduszka. Już nie będę mówiła, że w Koszalinie lądują zdrapki przegrane, bo zobaczcie, jakie to jest piękne miasto, ile tam jest zieleni i w ogóle jak tam czyściutko jest. No, także już nie wyrzucamy zdrapek do Koszalina. Trzeba znaleźć jakąś inną miejscowość. Dostałam też kartkę od naszej Marty i Józek, którą na live'ie u Marty sobie zaklepałam, tak można powiedzieć. Serdeczne pozdrowienia od Marty i Józek. O, <laughs> mój adres, no tak, blondynka. Nieważne, i tak znacie mój adres. No dobra, piękna, piękna Roma. Bierzemy się za drapanie drapeczek od Ewuni. Zaczniemy od trójeczki. Mega pensja czemu? Ja wiem, no jakoś lubię tą zdrapkę. Zobaczymy, czy ona mnie też lubi. Dziękuję Ci, Ewuniu, za wsparcie kanału, bo tutaj oczywiście to, co wydrapię, to jest dla mnie. Ewunia zadzwoniła do mnie i taką niespodziankę mi tutaj sprawiła. Mamy 1, 41, 23, 46 i 31. Dobra, no i co my tu mamy? 26. Trzymaj, Ewuniu, jak będzie główna, no to oczywiście się dzielimy. Nie może być inaczej. 39, 30, o, mamy 31, kochani, zobaczcie, czyli coś tutaj wpadnie.
Bardzo się cieszę. 33, kolejny rząd 8, trójeczka, 40, 37 i 25. No tutaj już nam nic nie dali. Patrzymy dalej. 24, 1. O, jest druga wygrana, kochani. Mamy dwie wygrane. Dobra, mega pensja, no już nie będzie dwa razy. 47 mamy oboczka, 27, ale fajnie, dwie wygrane. Dobrze wybrane zdrapki. 46, trzecia wygrana, kochani. <laughs> No to już mamy zwrot tutaj u Ewuni. 31, kolejna wygrana, czyli mamy plusika. No coś pięknego. 2 i 23, kolejna wygrana. Świetnie. No to co sprawdzamy, nie? Co to było? 31, dyszka. Dalej 8, 3, 40, 37, 25, 24, jedyneczka. Mamy dyszkę. 27, 46, kolejna dyszka, 28, 31, kolejna dyszka i 23, kolejna dyszka, czyli mamy raz, 2, 3, 4, no 50 zł, kochani, na tej zdrapce. Pięknie, Ewunia, dziękuję Ci bardzo. JJ, zgadza się, ale fajna zdrapa, 5 dych. Pięknie, a Ewunia wysłała mi 30 zł. Pomnożyłam to i mamy jeszcze dwie zdrapeczki. Ale się cieszę, fajny odcinek będzie. 29, 38, 48, 21 i kochani 39. No i patrzymy sobie. 19, 17, 31, 40, 49, 27, czwóreczka, 13. Mam zakupione, kochani, dwie paczki wielkiej krzyżówki i nie wiem, co zrobić. Czy zdrapać sobie je samemu, czy zrobić jakieś odcinki, czy wrzucić konkurs. Napiszcie mi, co byście chcieli, bo ja sobie mogę je sama do kawy zdrapać, wiecie, nie? Fajnie jest tak delikatnie, spokojnie kawka i te literki. Normalnie, fajna sprawa. 33, tu mamy mega pensję. Tu mamy ósemkę, czyli tutaj już nic nie ma.
28 obok, 15, 36, piąteczka i 35. No to tutaj mamy pustaka. Za dobrze by było, jakby było coś jeszcze. Ale ja tam się bardzo cieszę z tego, co mam. Ósemeczka, kochani. Tepeczka z numerem 8. No i patrzymy. 32, 38, 9, 44 i 45. Zostawcie Ewuni serduszka, kochani, koniecznie. Mamy 8, 8 zdrapka. 25, 42, 29, 16, 19 nie ma, 7, mega pensja, 47, 34, dalej 40 nie ma, 39 obok, 15, 6, 33 też obok. Dalej 36, 11, 22, 26 i 27. No ta też się nie popisała, ale od Ewuni, kochani, mamy 50 zł. Także fajnie. Teraz przejdziemy do moich. Zrobimy sobie siódemeczkę. Mam numerem 9. Nie było siódemki. Ktoś mi ją wykupił. 1, 5, 1, 6, 9, 1, 5, 9, 2, 6, 4, 8, 8, 2. No ja poproszę jedną siódemkę. 5, dwójeczka, trójeczka, no to nie te. 6, 8 i co dadzą 7? Dali 4. No trudno. Tutaj mamy kontrolne P i B, czyli po lottowemu pudło. No to teraz zrobimy sobie mega pensję. Coś mi się tu przykleiło. To jest ta sama paczka, co kupowałam u Ewuni. Także już tutaj na szaleństwo nie liczę, bo trafiłam u Ewuni. 44, 11, 1, 9 i 37.
I co mamy? 21, 36 obok, 39, 35 i 8 też oboczek. Tu mamy mega pensja, 26. Mamy jedyneczkę, kochani, jest wygrana też. Super. 2, 23, 45, 15, 33, 44 jest druga wygrana. 14 i ostatni rząd. 24, 27, 46, 13 nie mamy i ostatnia szósteczka. No to co? Mamy dwie wygrane pod dziesiątką. Pod jedynką mamy 10 zł. I następna była 44, mamy 10 zł. Fajnie. Dwie dychy są GG. Ale się cieszę. To jeszcze coś dorzuciliśmy. Teraz Crystal Cash. Lubię tą zdrapeczkę. I szukamy tutaj liczb bądź dolarka albo taki pliczek. Gdzie to jest tutaj? O. Tak zrobimy. Pięknie widać wszystko. Mamy 15, 6, 21, 4 i 2. Gdzie się zaczynają? Tu mamy 13, no 13 nie ma. 38, no tutaj tak ciężko schodzi ta warstwa, ale to nic. Tu mamy 16, 40, 31, kolejna. Tu mamy 8, no nie ma. 32 też nie ma. Dalej 11 nie ma. Piąteczka po środku. 12 nie ma. Lusterko jest. 28. 14 też nie ma. 37. Trójeczka po środku, no nie chcą nic dać. 22 też obok. I ostatni rząd 36, 17 blisko, 18, 23 i 26. No szkoda. Za pięknie by było. Kontrolne O, G. No i teraz, kochani, przejdziemy do naszej perełeczki. Co tu jest, kochani, w tym złocie? Trzymamy kciuki. 20, 20. Tak myślałam. Czyli ja mam tutaj, kochani, stówkę, bo sztabka mnoży razy 5. Pięknie, pięknie. Jedną sztukę, jakoś tak mnie coś tknęło, żeby wziąć. Gdzie te kontrolne? Siódemkę. O, tu jest, bo mam zdrapkę z numerem 7. Ekstremalne 7 i piękną trafiłam, piękne trafiłam złotko. Czyli ja na dzisiejszym odcinku, kochani, mam tutaj 100, mega pensji 20 to jest 120 i z Ewuni jako wsparcie kanału 50, kochani, czyli 170. Piękny wynik, piękny. Ja się z Wami żegnam, kochani, do usłyszenia i do następnego odcinka. Buziaczki, pa!